Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu witam moją gościnię, liderkę w marketingu sieciowym Małgorzatę Sosińską. Dzień dobry.
Cześć Tomku, cześć, miło Cię zobaczyć.
Niezmiernie się cieszę, że przyjechałaś, że wreszcie tu jesteś i że
Tak, udało się, pokonałam sto czterdzieści kilometrów, żeby tutaj dotrzeć do Ciebie.
i cały czas uśmiechnięta.
Z wielką radością.
Tak, bo my w ogóle regularnie się spotykamy w internecie na spotkaniach networkingowych właśnie i bardzo, bardzo się polubiliśmy. Bo w ogóle co to jest network marketing?
Hmm. Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek komuś coś polecić? Nie wiem, fryzjera, kosmetyczkę, salon?
No, mam, mam swoich partnerów i partnerki biznesowe, których polecam regularnie moim klientom.
Super, płacą się za to pieniądze?
Dostaję procent. Mhm.
Okej, a natomiast w takim życiu tradycyjnym, standardowym często jest tak, że polecamy, wysyłamy do mechanika, którego lubimy albo który dobrze zrobi nam samochód, natomiast nie dostajemy za to pieniędzy.
Także ja po prostu odsyłam. Mhm.
Marketing sieciowy e, opiera się na tym, że polecamy produkty lub usługi i firma nas za to wynagradza, czyli po prostu nie inwestujemy swoich pieniędzy, nie zatowarowujemy się, tylko odsyłamy na przykład do sklepu internetowego, jeżeli to są produkty, i firma wynagradza nas za efekt, czyli za ilość przyprowadzonych klientów. Tak mówiąc w, w skrócie, bardzo, bardzo, bardzo. Natomiast e, cała idea marketingu sieciowego polega na tym, że mm, dużo osób musi zrobić niewiele, czyli przez to, że budujemy też strukturę konsumencką i strukturę partnerów, no to jakby wszyscy zarabiamy i wszyscy wrzucamy do jednego worka e, nasz obrót.
No dobrze, to tym się zajmujesz teraz, a wcześniej korporacja.
Mhm.
Dlaczego postanowiłaś rzucić korporację? Zresztą w książce Pomysłowi i Kreatywni napisałaś, że człowiek korporacji, więc tym bardziej się dziwię, że tę korporację rzuciłaś, skoro lubisz.
Jeżeli ktoś pracował w korporacji, to pewnie się nie dziwi, <laughs> ponieważ po iluś latach przychodzi zmęczenie. I tak było też w moim przypadku. Korporacja, z którą pracowałam przez kilka lat, zresztą pracowałam kilkanaście lat dla dużych warszawskich firm korporacji, zmieniła zasady gry w trakcie, co zdarza się niestety dość często. E, więc musiałabym po kilku latach pracy i wyrabiania swojego rynku, ponieważ jestem handlowcem, lubię ludzi, lubię ten styl pracy, więc jakby lubię kontakt z ludźmi i budowanie relacji, e, więc musiałabym zacząć od nowa. I to był taki moment, kiedy zbliżałam się do czterdziestki i powiedziałam, że to nie jest już ten etap, kiedy chciałabym zaczynać od nowa i budować sobie od nowa bazę klientów. E, Pojawiło się wypalenie zawodowe, pojawiło się takie zmęczenie. Miałam dość tego wyścigu szczurów, takiego przysłowiowego warszawskiego korporacyjnego. No i z mężem postanowiliśmy, że rzucamy wszystko, tylko nie wyjeżdżamy na te Bieszczady przysłowiowe, tylko na południowe Podlasie, ponieważ to są takie rejony, w których niedaleko się wychowałam, więc to są takie rejony, które są mi znacznie bliższe.
No i wyjechaliście i zdecydowałaś się na pracę w marketingu sieciowym, czyli w tym network marketingu, M L M-ie, też tak się na to mówi.
Mhm.
No ale w Polsce nie ma to za dobrej sławy.
Tak, ja też miałam złą opinię. To u mnie nie było takie proste, że ja się decydowałam na współpracę z marketingiem sieciowym, ponieważ jeszcze w czasach, kiedy mieszkałam w Warszawie, faktycznie miałam kontakt z marketingiem sieciowym, współpracowałam z jedną firmą. Była to krótka współpraca, ponieważ te wszystkie obawy i wszystkie złe opinie się potwierdziły niestety i się czułam trochę taka oszukana.
Mhm.
Zainwestowałam sporo pieniędzy, które straciłam i powiedziałam, że nigdy więcej się nie zaangażuję w marketing sieciowy. Taką dokładnie miałam opinię.
Natomiast kiedy wylądowałam na południowym Podlasiu, szukałam dla siebie takich rozwiązań, które pozwoliły pracować by mi zdalnie. Czyli że mogła z mojego tarasu czterdziestometrowego, słuchając ptaszków w koło i oddychając pełną piersią w końcu po warszawskich korkach, żebym mogła jednocześnie pracować. I kiedy okazało się, że te możliwości zawodowe i możliwości pracy są dużo mniejsze niż mi się wydawało na początku, kiedy wyjeżdżałam z Warszawy, chyba ten entuzjazm miałam na zbyt wysokim <laughs> poziomie. Zadzwonił do mnie znajomy z czasów, kiedy pracowaliśmy razem, kiedyś właśnie przy poprzednim marketingu sieciowym w Warszawie i zaproponował mi współpracę. Na początku wysunęłam wszystkie możliwe kolce. Powiedziałam, nie, w ogóle nie ma takiej opcji, odejdź ode mnie, nie, w ogóle mnie to nie wspominaj. Nigdy więcej nie wrócę do marketingu sieciowego. Natomiast on mi zaproponował, żebym się tylko przyjrzała produktom, czyli jakby jeżeli okej, nie, nie, nie wchodzisz w to biznesowo, szanuję, natomiast przyjrzyj się produktom, może akurat się okażą takie, które ci się spodobają, no bo wiadomo, że marketing sieciowy akurat z, z tego jest znany, że najczęściej są produkty naprawdę marki premium i są bardzo dobrej jakości. I to był taki moment, kiedy to była pandemia, więc jakby byliśmy odcięci od lekarzy, to jest marketing suplementacyjny. Natomiast mój mąż się borykał od roku czasu z poważnymi problemami z wątrobą. Wszyscy lekarze rozkładali ręce, miał wyniki badań w normie, nie wiedzieli, co mu jest. I wtedy powiedziałam koledze, mówię okej, rzuciłam mu takie trochę wyzwanie. Na początku może bardziej dla zasady zamówię, odczep się ode mnie, bo i tak to przecież nic nie da. Suplemenciki, proszę cię, lekarze rozkładają ręce, co mi pomogą suplementy. I zamówiłam od niego kilka produktów, które zaczęłam testować na moim mężu. Zawsze się śmieję, że zrobiłam z niego króliczka doświadczalnego. No ale na okrągło był zmęczony, na okrągło był, autentycznie był nie do życia, więc trzeba było jakoś mu pomóc. Na początku mąż się pukał w czoło i mówi, no chyba zwariowałaś, będę pił jakieś suplemenciki. No ale po kilku e, ostrzejszych rozmowach jednak uległ e, i zaczął te produkty stosować. I słuchaj, po trzech tygodniach, kiedy go zapytałam, Andrzej, co z twoją wątrobą? On spojrzał na mnie jak na wariatkę, mówi, Gośka, zapomniałem, że go boli. Po roku czasu szukania rozwiązań. Więc to u mnie był taki moment, kiedy mi kliknęło w głowie, że przecież wkoło mnie, uważaj, jest masa ludzi, którym można pomóc, nie zarabiać na nich, tylko że można im pomóc, ponieważ nie mamy lekarzy pod ręką.
I stąd wymyśliłaś sobie, że to będzie zarabianie przez pomaganie?
Dokładnie tak. Tak to się u mnie zaczęło. Ja w ogóle nie planowałam biznesu, bo tak, tak jak powiedziałam, nie był on dla mnie bliski. Natomiast takiego polecania sklepu internetowego, no bo też się nie bawiłam, jak go sprzedać bezpośrednio, bo nie na tym to polega. Tylko z polecenia sklepu internetowego z naturalnymi produktami okazało się, że to grono konsumentów wtedy jeszcze rosło. Zaczęła się rozrastać sieć, zaczęły się przyłączać kolejne osoby, które powiedziały, ty słuchaj, to jest faktycznie fajny pomysł też na biznes. To one mi jakby uświadamiały, że warto się przyjrzeć temu biznesowo. I nie wiem kiedy na dobrą sprawę w ciągu paru miesięcy się pojawiły pierwsze awanse, fajne pieniądze. Struktura zaczęła się rozrastać. No, dzień dzisiejszy mam cztery awanse, jestem w kilkunastu krajach, ponieważ pięćdziesiąt dwóch w ogóle...
Awanse?
Tak, w marketingu sieciowym w momencie, kiedy masz odpowiednio zbudowaną strukturę, odpowiedni obrót jakby miesięczny w sklepie internetowym, awansujesz.
Co to znaczy awanse?
Po prostu tak, taki jest, taki skonstruowany plan marketingowy.
I za awanse dostajesz po prostu dodatkowe wynagrodzenia, dodatkowe prowizje, możesz jeździć na wycieczki menedżerskie, dyrektorskie, możesz otrzymać samochód od firmy na dyspozycję na dwa lata. Więc to są takie dodatkowe profity znane tak naprawdę z korporacji, ponieważ no, korporacja jest znana z tego, że te profity takie dla handlowców, dla osób, które osiągają, dla menadżerów są znacznie, znacznie wyższe niż w normalnym biznesie.
No tak. Bank, multisport i tak dalej, i tak dalej, prawda?
Dokładnie tak.
Komputer.
Dokładnie tak. Natomiast to też nie było tak łatwo, bo owszem, zacząłem biznes się tworzyć, natomiast ja ciągle to gdzieś tam z tyłu głowy miałam ten uraz do marketingu sieciowego i przez parę ładnych miesięcy się mocno tej firmie przyglądałam. I dopiero jak pojechałam, w lutym się przy, w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego się zaangażowałam, natomiast w sierpniu pojechałam na pierwszą konferencję, pierwsza, która była możliwa po pandemii. I wtedy dopiero mi się otworzyły oczy, ponieważ poznałam założycieli firmy, poznałam firmę, firma jest polska. Okazało się, że to są tacy normalni ludzie aż do bólu, z olbrzymim sercem na dłoni. I faktycznie ich główny przekaz, który wtedy usłyszałam na konferencji, to jest nie patrz na pieniądze, tylko spójrz na drugiego człowieka, czyli pomóż mu albo zdrowotnie, bo takie masz możliwości, albo biznesowo, bo gdzieś potrzebuje dodatkowego źródła dochodu i potrzebuje zarabiać pieniądze, albo rozwojowo. To są takie trzy filary, na które stawiamy, ponieważ często jest tak, że ludzie mają kupę kasy, natomiast utknęli gdzieś w martwym punkcie i nie bardzo wiedzą, co mają sobie zrobić, jaki jest sens tego, co robią. Więc potrzebują tego rozwoju.
A na czym polega twoja praca?
Moja praca polega po pierwsze na budowaniu sieci konsumentów, czyli na polecaniu sklepu internetowego z naturalnymi produktami, do, które mają certyfikaty, które mają badania kliniczne, które naprawdę pomagają ludziom. Budowaniu sieci tych sklepów internetowych, czyli poszukiwaniu partnerów, którzy chcieliby takie sieci sklepów również otworzyć na dowoln- w dowolnym miejscu na świecie, na dobrą sprawę, ponieważ sklep jest przygotowany, wszystkie narzędzia są przygotowane na kilkanaście języków i jesteśmy już w pięćdziesięciu dwóch krajach. I zarządzaniu zespołami, ponieważ osoby, które się dołączają, również robią swoje awanse. Moim zadaniem jest wyciągnąć do nich rękę, pomóc im w rozwoju, pokazać im, jak robić te awanse, nauczyć ich jakby technicznej strony budowania marketingu sieciowego. Natomiast dla mnie to jest taka misja. Ja to wszystkim zawsze mówię, ponieważ często trafiają do mnie na przykład dziewczyny, które poświęciły się wychowaniu dzieci. I one od lat siedziały w domu, wypadły zupełnie z rynku pracy i są kompletnie nieatrakcyjne na tym rynku pracy, co jest przerażające niestety u nas. I wracają po kilku latach wychowania dzieci i każdy im mówi, nie, ale wie pani, ma pani dziurę, ale jest pani niedyspozycyjna, ma pani dziecko w domu. Ja, co będzie jak zachoruje, co będzie jak kichnie, prychnie, przyniesie wirusa z przedszkola, pani już nie będzie w pracy.
I co, tutaj nikt nie pyta o to?
Tu nikt nie pyta. Tu nikt nie pyta o doświadczenie, tutaj są ważne chęci i tak naprawdę zaangażowanie, żeby się tego nauczyć. Jestem w stanie nauczyć każdego.
Tak? Każdy jest w stanie zacząć zarabiać pieniądze w M L M-ie?
Bez najmniejszego problemu. I dla mnie to jest taka misja, ponieważ jak patrzę na te dziewczyny, które przychodzą jak takie przysłowiowe szare myszki, które kompletnie przestały w siebie wierzyć, niejednokrotnie nie mają w domu wsparcia, nie oszukujmy się, ponieważ pan i władca zarabia pieniądze, natomiast one, one niestety się muszą podporządkować.
Dostają rozwój osobisty, dostają narzędzia, dostają pierwsze pieniądze, zaczynają zarabiać. I jak patrzysz, jak one po miesiącu, dwóch zaczynają kwitnąć, to dla mnie to jest niesamowite uczucie, jest po prostu bezcenne, którego nie da się niczym zastąpić.
Liderka w marketingu sieciowym Małgorzata Sosińska była moim Państwa gościem. Jak można dołączyć do Ciebie?
Można mnie znaleźć w internecie, na Facebooku, na Instagramie, można mnie znaleźć pod hasłem Sosińska Online. I zapraszam serdecznie. Jakby przyjrzeć się temu można bez najmniejszego problemu, tym możliwościom zarobkowym, możliwościom polecenia biznesu. To nic nie kosztuje, nie wymaga inwestycji, nie wymaga zatowarowania, tak jak wcześniej mówiłam, natomiast na pewno pod, może otworzyć głowę. I moją taką, moim takim marzeniem małym, tak na koniec, jest to, żeby też dotrzeć do osób, które są zupełnie wykluczone z rynku pracy albo w wielu, wielu, wielu przypadkach bardzo poważnie, czyli do osób z niepełnosprawnościami. Ponieważ ten biznes możemy robić z dowolnego miejsca, tylko mając komputer albo, albo telefon w ręku. I to uważam jest niesamowita grupa ludzi, która zasługuje na to, żeby po prostu się usamodzielnić i zarabiać godne pieniądze.
No to odsyłamy i zapraszamy. To dziękuję.
Dziękuję Ci, Tomku, serdecznie.
Do zobaczenia.